Dzień dobry. Witam Was na trapimc.pl, serwerze, nad którym pomagałem z pracą. Nie jest to mój serwer jak Safari MC i nie jest to Aternos. Jest to serwer bardzo dobrze rozbudowany. Ja mam tutaj helpera, co mi daje rangę VIP, więc jest to perfekcyjny serwer, żeby troszeczkę tu przyszpącić i przejąć go, dominując topkę zabójstw czy topkę śmierci. Znając mnie, to drugą prędzej przejmę. Oczywiście jako iż nie ma co jeszcze wychodzić, bo mam skita VIP i z skrzynek, które nie wiem, jakimś cudem mi się udało, jakby to powiedzieć, przechować z beta testów. Udało mi się przechować zbroję, miecz, buty cienia i kilof cienia. Ale to było w Enderchestie, więc myślę, że mogłem tak zrobić, tak? Mam jeszcze tutaj kilof paladyna, który jest mi niepotrzebny, więc mogę go wywalić do kosza. I odłamki, które w sumie nie powinienem mieć. I to też wywalę do kosza. One są drogie i nie powinienem ich mieć, bo to już jest coś, co mam z helpera, jak testowaliśmy szamana. Więc żeby nie ryzykować utratą tych itemów, bo no może nie są najlepsze, ale zaczynasz z żelaznym setem, tak jak właśnie tutaj jakiś Leonek Media zaczyna. Z żelaznym setem, a dopiero za 15 kaski można kupić tą zbroję. Ja mam oczywiście 37, bo trochę pokopałem, ale trzeba będzie pokopać i jako że mam tego VIP-a, to nie będę kopać na bezpiecznej strefie, no bo najlepsze są tutaj diamenty, które są na przemian z kamieniem, a na strefie VIP, do której mam dostęp, jako że jestem helperem, to jest przywilej, nie, jak widzicie, nie mam do SVIP-a ani do Trapiego przywilejów, tylko do VIP-a. I mam tutaj emeraldy, czyli najlepszą rudę na serwerze, OP strasznie, no oraz te diamenty, tylko że bez kamienia, więc mamy najlepszą rudę na serwerze i drugą najlepszą rudę na serwerze, więc no, powiem tak, opłaca się tego VIP-a kupić. Jeśli wy chcecie go kupić, to www/www. Na ekranie właśnie widzicie sklep. Możecie też właśnie wejść na serwer i wpisać www. A my się zaraz chyba widzimy, jak już wykopię ten generator, troszkę zarobię i ulepszymy sobie kill off. Dobra, nakopałem sobie 80 dolarków, potrzebuję tylko 60 na ulepszenie kilofa, ale zawsze warto nakopać zapas i idziemy to ulepszyć. Można to zrobić przez komendę ulepsz lub na spawnie. Spawn. Trzeba oczywiście poczekać 5 sekund, żeby iść na spawna, ale ja wam sprzedam trika.
Warp skrzynki jest od razu, więc jak uciekacie, to warto mieć zawsze przygotowany warp skrzynki zamiast spawn, no bo spawn 5 sekund trzeba czekać, a jeszcze tego nie ma zrobionego, pewnie zgłoszę to do Dzidy, więc korzystajcie, póki to jeszcze jest. Póki jest, bo jak tego już nie będzie, no to będzie trzeba trochę poczekać i nie uciekniecie zawsze z walki. No a wracając, macie tutaj właśnie naszego NPC-ta, żołnierza, u którego możecie ulepszyć wasz ekwipunek. Wszystko, zbroję, miecz, kilof na lepszy. I my właśnie ulepszymy mój kilof cienia na kilof strażnika lasu, co kosztuje mnie 60 dolarków. Więc no, chodźmy się przekonać, jak działa. Ej, dobra, szybko kopię. Ej, w porównaniu z tamtym to kurde, to jest ten, wiertarka, a tamten młotek, kurde. Ale to jest szybkie. Mocne. Dobra. Dobra, testujemy teraz na diamentach, bo testowałem przed chwilą na emeraldach. Ej, dobra, to jest turbo mocne. Bo jak emeraldy się skończą, to są diamenty i te diamenty się kopią prawie z tą samą prędkością. No trochę dają mniej, to jest trochę słabe, ale nie ma co się tym przejmować, bo i tak szybko kopią i jest to trochę ekskluzywny towar, więc ja się cieszę tą moją rangą helper, która daje mi dostęp do strefy VIP, bo nie ma tutaj za dużo ludzi, mogę sobie na spokojnie kopać, nie muszę się martwić. No i jakby ktoś się potem, bo no wiem, że może być taka osoba, która się przyczepi, że ten helper mi daje opa i wszystko mogę robić na serwerze, to nie jest tak. Ten helper daje, po prostu mam pomagać graczom, jak mają jakiś problem i odpowiadać na pytania i ewentualnie mogę ich sprawdzać. I to jest jedyne, co mogę, co umiem. No, więc nie jest to aż takie turbo OP, jak niektórym może się wydawać. Dobra, ja trochę nakopię, może ulepszę jeszcze raz ten kilof. I myślę, że pójdziemy już w zbroję i pójdziemy się klepać. Dobra, widzowie, ja sobie po prostu kopałem i będzie KL zaraz, więc no... Będzie opening i... O, kurde, zablokowałem się w diamentach. Będzie opening, nie emeraldów. Kiedy będą emeraldy? Dobra, wracając. Będzie... <laughs> Aha. Really? O dzida, no.
Dobra, widzowie, musicie szybko wbić na serwer, bo Dzida da Kejala na 7 osób. Dobra, jesteśmy. Dostaliśmy te skrzynki. No niestety nie udało się wyrzucić nam lepszych i dostaliśmy dwa klucze AFK i jednego epickiego. Ale w epickiej można dostać te odłamki. A mi udało się wyhaczyć jednego odłamka, no bo Dzida chyba temu Leonkowi chciał dać, żeby mógł sobie wziąć i zobaczyć i ulepszyć coś u szamana i dał to na rynek. A wiecie, jestem Polakiem i oczywiście chciałem ukraść. Dobra, to był suchy żart. Więc będziemy mieć już więcej, jeśli nam coś dropnie, no albo dropnie nam miecz Paladyna, który jest kilofem, z którym jest śmieszna historia, no bo Dzida się trochę rozleniwił i mu się troszeczkę nie chciało zmienić nazwy i zapomniał o tym i został taki, jakby tutaj były skrzynki podczas tworzenia serwera. I to były skrzynki, co ma być w skrzynkach, bo ja ogarniałem skrzynki, jakby te takie skrzynki. To były takie skrzynki minecraftowe, a to są skrzynki serwerowe. I ja ogarniałem skrzynki i to, co było w tych skrzynkach minecraftowych, miało się pojawić w tych skrzynkach serwerowych. No i wtedy właśnie odkryliśmy ten miecz Paladyna, który jest kilofem. I dla beki daliśmy go do epickiej skrzynki. Jest mała szansa na niego, więc nie powinniście go dropnąć, a jak go dropniecie, no to może ktoś go kupi na rynku, a jak nie, no to współczuję wam troszkę. No ale przejdźmy do otwierania. Zacznijmy może od AFK, bo ona jest słabsza. Ją można zdobyć właśnie czekając, stojąc w tej strefie 10 minut. Nie wiem, jaka jest szansa szczerze, ale pewnie VIP mają zwiększoną, więc może po awcze, może coś będziemy mieć, ale ona nie oferuje nic. Dobra, nie, cofam moje słowa, jak oferuje klucz epicki, myślałem, że nie oferuje klucza epickiego, jednak się mega turbo opłaca. <laughs> No, oferuje kilof Paladyna, który nie jest mieczem, fajerwerki, złote jabłka albo elytrę strażnika lasu. Mi się w sumie elytra by przydała, ale mogę ją sobie kupić w każdej chwili. No ale po prostu otwórzmy to, nie przedłużajmy bez animacji. Jabłka, przydatne, ale no ja bym liczył jednak na ten klucz epicki. No dobra, fajerwerki. Jak będę mieć w przyszłości elytrę, a raczej sobie za niedługo kupię, no to się przyda. No ale przydałoby się otworzyć właśnie tą epicką skrzynkę. Więc robimy opening z animacją, niech będzie. O, <laughs> nie ma nawet w animacji tego kilofa. Dawaj, przeloruj, jeszcze raz. Czekaj.
Jest! Dobra, jest. 3 odłamki, mamy 4 odłamki. Ile kosztuje ulepszenie u szamana? O, dali tej fajerwerki nie usunęli, muszę im to przypomnieć. Kosztuje 5, dobra. Brakuje mi <laughs> jednego odłamka, czekaj. Ach, może ktoś sprzedaje? Nie, nikt nie sprzedaje, super. Kupuję za 3, wystawia za 100. Nie, to Leonek. Co? Nie wiem, co tam się odwala. Ale dobra, czekaj, miałem ulepszyć kilof chyba, jeśli dobrze pamiętam, więc ulepszmy go. Ile kosztuje? Z 80, mam 85. Mamy teraz kilof ognistego lorda. Chodźmy go od razu przetestować. Cięcie. Dobra, testujemy. To one-shotuje rudy. Dobra, jesteśmy w niebie, bo one-shotuje w tym momencie emeraldy. Zobaczmy od razu, jak to działa z tym. Dobra, one-shotuje w miarę i rzecz, którą zauważyłem, jest to, że zwiększa mi drop. Nie wiem, czy wy to widzicie. Mam teraz, dostaję 18 centów, a wcześniej dostawałem 12. Czekaj, dajcie mi jakiś kilof inny. Zobaczcie, mam teraz kilof z gracza i dostaję 12, a jak tym kopię, to dostaję 18. Czyli jakby mam mnożnik. Tutaj coś pisze o tym właśnie. Nie, ale kurde, kozackie, dobra. Wywalę se te i zaraz się widzimy, jak nakopię i już se ulepszę seta, żeby mieć jakiegoś dobrego i miecz. I idziemy na strefę PvP. Dobra, widzowie, nakopałem 120 dolarków i stwierdziłem, że chyba lepiej będzie zainwestować w ulepszenie kilofa na kilof lodowego wojownika, czyli piątkę, niż jeszcze kupować seta, bo wtedy będę po prostu szybciej zarabiać i już będę mieć ten kilof, więc jak pójdę na... O, już to <laughs> zrobiłem przypadkowo. To jest maksymalny poziom, najlepszy. I jak pójdę na strefę PvP, to będę po prostu one-shotować to wszystko i będę mógł szybko brać, kopać trochę i uciekać, jakby, nie wiem, był tam jakiś gracz, wiecie, o co chodzi. Więc po prostu tak robię i kopię teraz na seta i na elytrę i ogółem ulepszę to, myślę, troszeczkę, żeby mieć jakieś tam bezpieczeństwo. Przed chwilą zauważyłem, że teraz mi te diamenty dają 18, czyli tyle, ile mi przed chwilą emeraldy dawały. Więc jestem ciekaw, ile mi dają. Ale no, jest 6 sekund, jeszcze muszę poczekać, aż się emeraldy zrespią. Więc tak na szybko pokopię te diamenty. Dobra. Ile mi dają? 20... Dobra. Już jesteśmy ustawieni. Dobra, skopię ten generator do końca i się widzimy, jak ulepszam cały set i ekwipunek. No bo mam 250 kasy, no to skopię ten generator, będę mieć jeszcze więcej. Dobra, jesteśmy na spawnie, mam set przygotowany i pora go ulepszyć. Ale najpierw sobie kupię elytrę, no bo to jest bardzo ważne. No i lecimy z całym setem. No i oczywiście... Co tu się podziało?
Aha, teraz coś się zepsuło. Aha, to jest ten błąd, co mi Dzida mówił. Ale dobra, to ulepszam po prostu dalej i też co jest ważne, bo widzę, że już mi się kasa kończy. Ulepszę sobie miecz, no i mi się kasa skończyła. I w sumie głupio zrobiłem, że ulepszyłem te buty, ale no, skoro jest ten błąd, to bym nie mógł ich ulepszać w przyszłości, więc no. I wywalmy to wszystko inne do kosza i idziemy się bić. Obserwujemy właśnie tajemniczy portal, który prowadzi na strefę PvP. Trzeba z nim uważać, bo kiedy podejdziecie za blisko, teleportuje was prosto na tą zabójczą strefę. Musicie uważać, gdyż możecie tutaj zostać zaatakowani. Oczywiście jestem w 100% dobrym graczem, mam 20 lat doświadczenia, więc bezpiecznie was oprowadzę po tej strefie. Przyda się ze sklepu kupić parę fajerwerek, żeby najwyżej potem na ucieczkę. Super, brakuje mi 26 groszy. Kocham, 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 kocham. Żeby mieć więcej na ucieczkę. A, mięsko przecież. No, widzicie, cały czas jest duża, duża komunikacja z graczem, więc będziecie mogli cały czas zgadać sobie z administracją. A ja sobie polecę tam, może tam ktoś chyba kopie. Jakiś typo. Dobra, mamy tutaj sojuszniczka. Będziemy sobie razem kopać, więc jak ktoś nas zaatakuje, no to jesteśmy we dwóch, więc nas tak łatwo nie zabije. No i troszkę sobie po prostu pokopiemy, no bo warto coś tam zarobić. A, nie będę robić cięcia. Weź sobie. Może coś ciekawego stać, a jak ten... A, dobra. Evencik! Bierzemy właśnie udział w evencie. A, co? Dobra, będziemy sprawdzać kogoś, więc ja wyłączam na chwilę nagrywanie. Jakoś, nie wiem, musiałem wrócić na spawna, bo coś tam chcieli. I no ogólnie od helperów coś tam chcieli pomocy w organizacji tego całego eventu, ale no, ja powiedziałem im, że Jak on mnie zaatakuje, to ja go uderzę, dobra. Ale powiedziałem im, że nagram powa właśnie z eventu, więc będę nagrywać powa z eventu o Pokebola, czyli item, który, jeśli dobrze wiem, jeśli dobrze kojarzę, dobra. Jeśli dobrze kojarzę, to jeśli kliknę kogoś i ucieknę od niego kawałek, to mogę go przyzwać do siebie po chwili, więc jest to naprawdę OP item, bo mogę go wziąć, dotknąć, uciec do cobweba, przelepnąć go do cobweba i wyjść z cobweba i wtedy on jest w cobwebie. Albo właśnie wskoczyć do boksa i go przyzwać do boksa już, więc będzie to OP i myślę, że jak już będzie więcej graczy i nie wiem, będę mieć jakiś klan mocny, w którym będziemy zabijać i zostaną otwarte tunele, taki sneak peek mogę wam dać, to wtedy będzie to OP i myślę, że w takich bitwach klanów serio będzie to turbo przydatne, używanie tego będzie git. No ja jakby będzie cięcie pewnie tutaj, ja sobie pokopię, a jakby coś się działo, to wrócę do was po prostu.
O kurde. Dobra. Zapomniałem aż mówić ze stresu. Uff, zaatakował drugiego helpera mobowca. No a wiecie, solidarność helperów, więc mu pomogłem. Dobra, chyba będę tutaj te diamenty kopać, bo one tylko 6 centów tracę, a są bezpieczniejsze i nie ma tutaj takiego chaosu. I będzie to lepsze <laughs> dla mojego serca, kurde, prawie zawału tam dostałem. Jak on mi jedno serce zostawił. Więc no, muszę bardziej... A, bo perki są. Zapomniałem o tym perkach, tylko ja nie mam tych odłamków. A, kurde, szkoda. Dobra, mam trochę kaski, więc ulepszę sobie miecz. No bo jak widzieliście, to jest ważne. I mam już prawie najlepszy miecz na serwie. No i lepszę sobie, myślę, klatę, no bo to jest najważniejszy. Chyba klata chyba pobiera najwięcej obrażeń, jeśli dobrze kojarzę. Więc no, jest jedna z ważniejszych. A, dobra, chyba tam polecę. Będzie ciekawiej. Nie ma tu nikogo? Nie ma nikogo, dobra. Mam free emeraldy. Ogólnie pamiętajcie, żeby wchodzić na serwer, bo chyba nie mówiłem tego jeszcze w tym odcinku. Na ip trapimc.pl. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, dużo osób gra i nie jest to Aternos, jest stała rozmowa administracji z graczami, więc naprawdę opłaca się. Ten film wychodzi chyba w dniu, w którym go nagrywam, więc jutro powinien być event o custom itema, więc się opyla się bardzo. No i jest też na Discordzie, z tego co wiem, TrapimC, dam wam go, podlinkuję go wam w opisie. Jest konkurs na seta trójkę, więc jest to duży boost na start, no bo jak widzicie, mam aktualnie dwójkę. No, mogłem go teoretycznie ulepszyć i w sumie mnie stać, więc sobie ulepszę banie. Ale no, taki na start, serio to jest duży boost, bo ja na starcie miałem Paladyna, co już jest i tak OP, bo Paladyn musiałbym go kupić dopiero, żeby mieć jakiegokolwiek seta. A tak to go już miałem na starcie z kita. A tak to wy, jeśli wygracie w tym konkursie, będziecie mieć trójkę, czyli mega turbo boost. No i oczywiście administracja się nie liczy w tym konkursie i nie bierze udziału, więc ja nie biorę w nim udziału, bo jestem helperem. No i super, przyszedł typo.
Trzeba go zaatakować, bo mam drugi, prawie najlepszy miecz na serwie. Więc... Dobra. Dobra, czekajcie. O, taktyczna ucieczka. Taktyczna ucieczka. No, teraz to on musi uciekać, więc to jest tak naprawdę przewaga, kto pierwszy uderzy, ale kopnie. O, przyleciał teraz on do mnie. Dobra, dobra, dobra. Taktyczna orka, taktyczna orka, taktyczna orka. Taktyczna orka. To jakbym umiał korzystać i grać w tą grę. No nie, no nie wytrzymam, no kurde, cały czas mi jakieś plecy robią. Bombardowanie. Robimy mu bombarda Maxima. MSG przyszpącimy, bombowiec. I chwilka spokoju, sobie można odpocząć. A, dobra, nie chcę ze mną przyszpącić i zrobić sojuszu helperów. Dobra. O, matko mnie uderzyła, miałem właśnie iść na spawn. Kończyć odcinek, kurde. Super. Chyba chcą, żebym nie skończył odcinka, kurde. Stańmy tutaj sobie przy spawnie i zaczniemy się <laughs> budować do góry. Ej, ej, wow, co tu się stało? I co? I co teraz mi zrobicie? Co? Co? Co mi teraz <laughs> zrobicie? Te flashbacki z filarsów. Oby nikt się nie poświęcił. No nie, znowu się poświęciła! Kurde, dobra, to było takie cringe'owe. Dobra, ja się z wami żegnam. Idę na strefę AFK. Po AFK. O, tutaj piszę. O, mam 30% szans na klucza AFK. To po AFK zdobędę klucze i zrobimy w następnym odcinku opening, więc ja się z wami żegnam. Narka.